Jak więc zmaksymalizować uwalnianie plemników w najbardziej aktywnym okresie? W tym filmie dowiesz się, jak odkryć prawdziwą moc swojego ciała za pomocą nieznanych metod i starożytnych tajemnic. Przygotuj się na przeniesienie siebie i swojej energii seksualnej w zupełnie nowy wymiar. Seksualność to temat, nad którym wielu z nas się zastanawia, ale rzadko zastanawia się nad nim głębiej. Bez względu na wiek, ta naturalna potrzeba jest częścią naszego życia. Czy istnieje zatem wiek, który determinuje wzrost pożądania seksualnego, czy też jest to proces całkowicie osobisty? Przyjrzyjmy się, co starożytni filozofowie mieli do powiedzenia na ten temat i odkryjmy sposoby na lepsze zrozumienie naszych własnych pragnień. Jeśli jesteś gotowy, zapraszam Cię w nową podróż myśli. Ponadczasowa natura seksualności. Jednym z podstawowych impulsów człowieka w ciągu życia jest potrzeba odkrywania swoich pragnień i nadawania im sensu. Być może najsilniejszym z tych impulsów jest pożądanie seksualne, które rezonuje z ludźmi w każdym wieku. Kiedy więc i jak pojawia się to pragnienie? Albo, co ważniejsze, czy ma granice, punkt początkowy lub końcowy? Zrozumienie, jak pragnienia zmieniają się w czasie i ich wpływ na ludzki umysł i ciało, jest jak wyruszenie w wewnętrzną podróż. Chociaż wiele osób uważa, że pragnienia seksualne są charakterystyczne dla okresu młodości, doświadczenia danej osoby w tym zakresie obejmują znacznie szerszy okres. Pragnienia kształtują się nie tylko fizycznie, ale także psychicznie i emocjonalnie. Pragnienie to, które pojawia się w młodości z instynktowną siłą, z czasem może stać się głębsze i bardziej znaczące. Co więc kryje się za tą zmianą? Czy chodzi tylko o ciało, czy też umysł i dusza są zaangażowane w ten proces? Kiedy spojrzymy na historię filozofii, wielu myślicieli, od stoików po inne starożytne nauki mądrości, rozwinęło koncepcje dotyczące zarządzania i równoważenia pragnień seksualnych. Według nich nie tylko podążanie za pragnieniami, ale także zrozumienie znaczenia tych impulsów i umiejętność świadomego kierowania nimi to ważny krok na drodze do prawdziwej mądrości. Miejsce pragnień w życiu człowieka składa się zarówno z prostego instynktu, jak i złożonego procesu mentalnego. Każdy wiek ma swoje własne rozumienie seksualności. Szybko przepływające namiętności młodości ustępują z czasem głębszemu spokojowi. Ale to nie znaczy, że pragnienia znikają. Po prostu doświadcza się tego na innym, bardziej świadomym poziomie. Instynkt i umysł. Jak kształtuje się pożądanie seksualne? Naturę człowieka kształtują nie tylko potrzeby fizyczne, ale także głębokie procesy psychiczne i emocjonalne. Chociaż wiele osób uważa, że pożądanie seksualne wynika wyłącznie z działania hormonów, za tym pożądaniem kryją się znacznie bardziej złożone mechanizmy. Jak zatem kształtuje się pożądanie seksualne?
Czy to tylko wymagania ciała sprawiają, że człowiek doświadcza seksualności, czy też umysł i dusza mają w tej kwestii coś do powiedzenia? Chociaż popęd seksualny wydaje się być wrodzonym, instynktownym popędem, z biegiem czasu kształtują się pod wpływem doświadczeń, myśli i stanu emocjonalnego jednostki. Pokazuje to, że pragnienia nie są jedynie zjawiskiem biologicznym, ale także doświadczeniem mentalnym i duchowym, którym człowiek świadomie kieruje. Choć ciało człowieka kształtuje się pod wpływem hormonów, to procesy psychiczne determinują także, w jaki sposób i w jaki sposób to pragnienie będzie wyrażane. Instynkty leżące u podstaw naszych pragnień są prawdziwe, ale formę, jaką przybierają, pogłębia doświadczenie życiowe jednostki. W młodym wieku daną osoba może odczuwać bardziej intensywne pożądanie seksualne ze względu na wpływ hormonów. Jednak z biegiem czasu pragnienia te przybierają różne formy i zyskują większą głębię emocjonalną i mentalną. Ten aspekt pożądania seksualnego staje się nie tylko poszukiwaniem natychmiastowej satysfakcji, ale także podróżą w kierunku zrozumienia siebie i nawiązania głębszych więzi z innymi. Tutaj w grę wchodzi filozofia i mądrość. Starożytni filozofowie argumentowali, że podążanie za pragnieniami doprowadzi ludzi do niezadowolenia. W szczególności stoicy opowiadają się za kontrolowaniem pragnień seksualnych, ale kontrola ta powinna mieć formę świadomego przewodnictwa, a nie tłumienia. Według nich pragnienia zajmują ważne miejsce w życiu człowieka, jednak życie wyłącznie instynktownie, bez zrozumienia tych pragnień, stwarza niedobór. Dlatego zarządzanie naszymi pragnieniami polega na ich zrozumieniu i bardziej świadomym życiu, a nie tylko ich tłumieniu. Przekształcenie pragnień z potrzeby w głębsze doświadczenie odgrywa ważną rolę w procesie samopoznania jednostki. Kiedy ludzki umysł i dusza zaczynają rozumieć swoje pragnienia, pragnienia te nabierają większego znaczenia. W pewnym sensie popędy instynktowne kierują wewnętrzną podróżą człowieka w kierunku odkrywania. Osoba znająca własne pragnienia wie także, jak nimi kierować, dzięki czemu pożądanie seksualne staje się nie tylko potrzebą ciała, ale także wyrazem duszy. Perspektywa filozoficzna. Nadanie sensu seksualności. Wszystko w życiu pogłębia się, gdy zyskuje sens. Pragnienia również są częścią tego znaczenia. Instynktowne pragnienia seksualne danej osoby mogą wydawać się jedynie impulsem na powierzchni. Jednak patrząc z perspektywy filozoficznej, pod tymi impulsami kryją się głębsze pytania. Czy powinniśmy kontrolować nasze pragnienia, czy też uwolnienie ich czyni nas wyzwolonymi? Filozofowie od tysięcy lat prezentowali różne poglądy na ten temat i byli dla nas przewodnikiem. Starożytni greccy filozofowie, a zwłaszcza stoicy, podkreślali znaczenie zarządzania pragnieniami seksualnymi.
Według nich jednym z najważniejszych celów życia jest poznanie siebie i umiejętność świadomego kontrolowania swoich pragnień. Stoicy wierzą, że gdy pragnienia są doświadczane w sposób niekontrolowany, wprowadzą człowieka w chaos. Bo jeśli pragnienia nie zostaną zaspokojone, powoduje to rosnące poczucie niezadowolenia, a to może przerodzić się w ciągłe poszukiwania. Jak zatem powinniśmy równoważyć pragnienia? Według myśli stoickiej całkowite tłumienie lub ignorowanie naszych pragnień seksualnych nie jest rozwiązaniem. Wręcz przeciwnie, trzeba je rozumieć i świadomie nimi kierować. Nasze pragnienia są naturalną częścią naszego życia i ważne jest, aby nadać sens tym impulsom i nie pozwolić, aby nas kontrolowały. Kluczem jest tu jednak uświadomienie sobie, dokąd prowadzą nas pragnienia i nie stanie się ich niewolnikiem. W tym momencie sednem nauk stoików jest znalezienie równowagi między kontrolą a wolnością. Kolejnym wymiarem nadawania sensu seksualności jest kontekst emocjonalny i duchowy. Według filozofów pragnienia seksualne nie są jedynie poszukiwaniem satysfakcji fizycznej, ale także wyrazem głębszej potrzeby duchowej. Poprzez swoją seksualność człowiek nawiązuje głębokie więzi ze sobą i innymi. Więzy te wykraczają poza kontakt fizyczny i pozwalają dwóm osobom dotknąć się duchowo. W tym kontekście natura pragnień seksualnych staje się głębsza i bardziej znacząca. Z filozoficznego punktu widzenia kontrolowanie pragnień nie oznacza całkowitego ich tłumienia. Głównym celem jest uświadomienie sobie pragnień i zrozumienie, jak na nas wpływają. Kiedy człowiek rozumie swoje pragnienia i przestaje być ich niewolnikiem, osiąga prawdziwą wolność. Ta wolność oznacza nie tylko pogłębienie fizyczne, ale także duchowe. W ten sposób człowiek przekształca seksualność z doświadczania jej jedynie jako impulsu w doświadczenie bardziej świadome i głębsze. Według stoików takie świadome podejście jest możliwe, gdy człowiek rozumie własne pragnienia i kieruje je do celu. Rady filozofów na ten temat pozostają aktualne także we współczesnym świecie. Ponieważ zrozumienie naszych pragnień i życie nimi w zrównoważony sposób jest ważne nie tylko dla naszego indywidualnego szczęścia, ale także dla pokoju społecznego. Pogłębianie pragnień. Historia i prawo. Jednym z najsilniejszych impulsów w wewnętrznym świecie człowieka są pragnienia. Pożądanie seksualne jest również odbiciem tych pragnień. Jednak w miarę upływu czasu i biegu życia pragnienia te przestają być powierzchownym impulsem i zyskują głębszy sens. Jak więc pragnienia stają się bardziej znaczące? Jak ta podróż, która zaczyna się jako impuls, zamienia się w duchowe poszukiwania?
Na różnych etapach życia pragnienia seksualne nie ograniczają się jedynie do szukania satysfakcji fizycznej. Z biegiem czasu człowiek zaczyna kwestionować znaczenie własnych pragnień i miejsce tych pragnień w jego życiu. Seksualność to coś więcej niż tylko potrzeba. Staje się to podróżą w głąb siebie. Pragnienia to nie tylko wymagania ciała, ale także jedna z najbardziej intymnych relacji, jakie człowiek utrzymuje ze sobą. W tej podróży wskazówki oferowane przez filozofię są bardzo cenne. Wielu myślicieli od starożytności po współczesność zastanawiało się, w jaki sposób pragnienia pogłębiają się i jakie znaczenie należy im nadawać w procesie duchowego dojrzewania. W szczególności stoicy twierdzą, że w pragnieniach nie chodzi tylko o pogoń za przyjemnością, ale świadome podejście do nich stwarza szansę na duchowy rozwój człowieka. Takie podejście pokazuje, że pragnień seksualnych można doświadczać przy zachowaniu wewnętrznej równowagi i może pomóc ludziom poznać siebie w głębszym sensie. Pogłębianie pragnień seksualnych jest właściwie rodzajem procesu świadomości. Rozpoznanie naszych pragnień i nadanie im sensu uniemożliwia nam bycie stworzeniami, które szukają jedynie przyjemności. Pod koniec tego procesu zdajemy sobie sprawę, że prawdziwym celem pragnień jest nie tylko zaspokojenie fizyczne, ale także poszukiwanie satysfakcji duchowej. Pragnienia człowieka są w rzeczywistości odzwierciedleniem jego poszukiwania sensu w sobie. W tym procesie, zamiast postrzegać seksualność jedynie jako doświadczenie fizyczne, można uznać ją za środek duchowego pogłębienia. Dzięki temu ludzie mogą bardziej świadomie podchodzić do swoich pragnień. Pragnienia doświadczane świadomie stają się bardziej satysfakcjonujące, bardziej znaczące i głębsze. Z tej perspektywy pożądanie seksualne przestaje być jedynie impulsem, a staje się narzędziem, które przyczynia się do zrozumienia siebie na głębszym poziomie. Starożytni filozofowie postrzegali to pogłębianie pragnień jako ważną część podróży człowieka do samowiedzy. Kiedy pragnienia seksualne przestają być niekontrolowaną siłą i stają się ukierunkowanym i świadomym doświadczeniem, wewnętrzny świat człowieka staje się bogatszy. Zatem zamiast realizować swoje pragnienia, uczymy się żyć nimi świadomie. W rezultacie bycie otwartym na nowe doświadczenia seksualne i okazywanie odwagi to skuteczne sposoby na zwiększenie satysfakcji seksualnej. Stosując zasady odwagi i otwartości filozofii stoickiej, możesz wprowadzić innowacje w swoim życiu seksualnym i stworzyć głębszą, bardziej satysfakcjonującą relację ze swoim partnerem. Pamiętaj, że odważne wkraczanie w nowe doświadczenia jest jednym z kluczy do twojej satysfakcji seksualnej. To pogłębiające się poszukiwanie w rzeczywistości pokrywa się z samym życiem. Z każdym krokiem uczymy się więcej, rozumiemy więcej i zaczynamy bardziej świadomie żyć swoimi pragnieniami. Pragnienia seksualne odgrywają ważną rolę w procesie odkrywania własnego świata wewnętrznego, a każdy krok w tej podróży przynosi głębszą świadomość. Mądrość i pragnienia. Poznanie siebie.
Pragnienia nie ograniczają się do ludzkiej egzystencji fizycznej. Kiedy zagłębimy się w nie, faktycznie znajdziemy sposób na poznanie i zrozumienie siebie. Pożądanie seksualne to nie tylko potrzeba fizyczna, ale także jedna z najsilniejszych więzi, jakie człowiek ma ze sobą. Jednak prawidłowe zarządzanie tą więzią, jej zrozumienie i ukierunkowanie wymaga mądrości. Starożytni filozofowie, zwłaszcza stoicy, argumentowali, że pragnienia mogą uczynić ludzi niewolnikami, ale ci, którzy świadomie nimi zarządzają, będą wolni. Według nich zrozumienie źródła i skutków naszych pragnień, a nie tylko bycie ciągniętym za nimi, wzmacnia głęboką relację człowieka z samym sobą. Mądrość to umiejętność prawidłowego kierowania naszymi pragnieniami. To zarządzanie nie jest tylko restrykcyjne. Chodzi o to, aby pragnienia miały głębsze znaczenie. Kiedy człowiek staje się świadomy swoich pragnień i świadomie nimi kieruje, odnajduje w swoim życiu więcej spokoju i równowagi. Kiedy słuchamy rad stoików, zdajemy sobie sprawę, że seksualność to nie tylko poszukiwanie przyjemności, ale narzędzie, dzięki któremu ludzie mogą zrozumieć i pogłębić się. Sztuka równowagi pragnień, sekret świadomego życia. Pragnienia, które istnieją w każdym człowieku, mogą sprawić, że stanie się on niespokojny i niezaspokojony, jeśli nie będzie kontrolowany. Jednakże, gdy te pragnienia są kierowane świadomie, mogą dodać znaczenia i równowagi życiu danej osoby. Jak więc zrównoważyć nasze pragnienia? Jak możemy zarządzać pragnieniami, biorąc pod uwagę nie tylko nasze potrzeby fizyczne, ale także psychiczne i duchowe? W tym momencie w grę wchodzi nadanie sensu pragnieniom i właściwe ich realizowanie. Możliwe jest umieszczenie seksualności w bardziej znaczącym miejscu w naszym życiu, poprzez wyniesienie jej poza zwykłą przyjemność fizyczną. Wewnętrzną równowagę człowieka osiąga się nie tylko poprzez realizację pragnień, ale poprzez ich głębokie zrozumienie. Nasze pragnienia, jeśli są odpowiednio ukierunkowane, wnoszą do naszego życia większy sens, większą świadomość i większą satysfakcję. Równowaga ustanowiona pomiędzy mądrością a pragnieniami zaprasza ludzi do głębszego zrozumienia i bardziej świadomego życia. Nauki filozofów stoickich na ten temat wciąż rzucają światło na nasze współczesne życie. Kontrolowanie pragnień i świadome ich realizowanie ratuje człowieka przed niezadowoleniem i daje mu prawdziwą wolność. Nasze najgłębsze doświadczenia życiowe wymagają równowagi nie tylko fizycznej, ale także psychicznej i duchowej.
Nasze pragnienia są jedną z najważniejszych części tej równowagi. Jednak ich zrozumienie i właściwe pokierowanie daje nam zarówno spokój, jak i wolność. Dziś ta mądrość, którą otrzymujemy z głębin filozofii, może dodać nową perspektywę do naszego życia. Kiedy poznajemy nasz wewnętrzny świat, możliwe jest bardziej świadome przeżywanie naszych pragnień. Jeśli jesteś gotowy na odkrycie własnych pragnień w tej podróży, wspólnie osiągniemy głębsze zrozumienie.